Siemanko, witam. Zacznę może od czegoś takiego. Mądry człowiek uczy się całe życie, a tylko głupiec myśli, że wie już wszystko. Już wiele razy to powtarzałem i będę powtarzał nadal. I pokażę coś, co ostatnimi czasy ma sporo wyświetleń, sporo hejtu, wiele komentarzy od razu wleci do spamu. <laughs> Słowa, które tam padają, się nie nadają do publikacji, więc z automatu lecą w spam. Pamiętacie może tą blaszkę, jak pokazywałem migomat. Tytuł filmu to bodajże był pierwsze próby spawania nowym migiem. Więc no jak widać, to jest gorące, więc to jest spaw, który robiłem pierwszy raz tym migomatem. Nie miałem pojęcia, jak go ustawić, jak ma być ustawiony. Tutaj kolejny z drugiej strony tak samo. Tu jakieś po wierzchu przejechane. Tutaj też kolejny. Też szału nie robi. No ten na pewno dla fachowców też szału nie robi. To jest świeży spaw położony przed chwilą. Jak widać, z dwóch stron blaszka była nacięta. Gorące, nie można chwycić. Widać, tu była blacha cięta. Sfazowana 45 stopni, jedna druga strona. I tak sobie wygląda przetop, tak sobie wygląda spaw po wierzchu. Być może za wysoko nalany, nierówno nalany, nie tak rozprowadzony. Znajdą się ci właśnie, o których na samym początku powiedziałem, mądrzy, którzy stwierdzą, że muszę się jeszcze nauczyć. Więc ja się jeszcze będę uczył, bo mądry człowiek uczy się całe życie, a tylko głupiec myśli, że wie już wszystko. Dzięki, pozdrawiam tych najmądrzejszych szczególnie.